Hej, zapraszam Cię do wspólnej praktyki. Przed nami sesja dynamiczna, wzmacniająca, ale też rozciągająca. I na pewno poczujesz się po niej fantastycznie. Zacznijmy. Usiądź wygodnie, albo w siadzie skrzyżnym, albo na kolanach. Zamknij na chwilę oczy, wydłuż plecy. I chwila skupienia na swoim oddechu. Oddychasz przez nos i oddech kieruj do obszaru dolnych żeber. To, co odróżnia praktykę jogi od innych form aktywności, jest właśnie ten świadomy oddech, zaobserwowanie go i taki płynący wdech i wydech. Chcielibyśmy, chciałabym, żebyś trzymał, trzymała przez całą praktykę. I zacznij krążyć głową od prawego do lewego ramienia. Klatka jest szeroko otwarta. Mhm. I wróć do centrum. Połóż dłonie na macie i cofnij biodra do tyłu do pozycji dziecka. Pośladki znajdują się na stopach, a ręce wyciągnij przed siebie. Długie plecy, weź wdech i głęboki wydech. Potem opuszki dłoni doklejasz do maty, podnosząc nadgarstki w górę. I poczujesz przyjemne rozciąganie w okolicach ramion, łopatek. Jeśli chcesz, możesz się pobujać, układając się wygodnie między kolanami.
A potem opuść łokcie, opuść nadgarstki, doklej dłonie do maty i kręg po kręgu, kręg po kręgu wyroluj się do klęku podpartego. Palce dłoni są szeroko rozstawne. Zacznijmy od rozgrzania nadgarstków, czyli ciężar ciała przenosisz z boku na bok, doklejając raz nasadę nadgarstka, raz lewą stronę zewnętrzną krawędź. Potem opuszki palców i w drugą stronę. Ruch ten na pewno znasz z innych moich praktyk. Dzisiaj spędzimy trochę czasu właśnie na dłoniach, dlatego warto jest je dodatkowo rozgrzać. I w drugą stronę. Mhm. A potem ustaw dłonie palcami do siebie i ciężar ciała idzie mocno do przodu, a potem do tyłu. Do przodu i do tyłu. Do przodu. Do tyłu. I kiedy idziesz do tyłu, nadgarstki mogą się odkleić i zostajesz tylko na, na opuszkach i też jest ok. Poczujesz przyjemne znów rozciąganie w okolicach przedramion. I przód, tył. Mhm. Obróć dłonie teraz. Dobrze. Doklej dłonie do maty. Opuść barki nisko, wyciągnij się w pozycji krowy. Z wdechem zaokrąglij plecy, broda idzie do mostka. I raz jeszcze wdech do przodu. I długi wydech. Koci grzbiet. Wdech. I wydech. Mhm. A potem podwiń palce stóp, unieś kolana, biodra w górę, wyciągnij się w psie z głową w dół. I nasz pierwszy pies z głową w dół to jest okazja, żeby zaobserwować też ciało i po kolei rozluźnić szczękę, żuchwę, wydłużyć plecy. Możesz pochodzić przez chwilę w miejscu, jeśli chcesz, a możesz raz na przemian docisnąć lewą piętę, raz prawą. Weź długi wdech i długi wydech.
Poszukajmy skrętów. Prawą rękę odrywasz, idzie na opuszki palców. Na razie przygotujemy się w ten sposób. Możesz stopy ustawić trochę szerzej niż taki klasyczny pies z głową w dół. I prawą ręką sięgasz dalej za lewą łydkę albo za lewą kostkę. I patrzysz poniżej lewego ramienia. Długi wdech i długi wydech. Delikatny skręt. I z kolejnym wydechem wróć do psa z głową w dół. Lewa dłoń idzie na opuszki palców, przygotowując się do tego ruchu cały ciężar na prawej dłoni i na stopach równomiernie rozłożony, kiedy lewą dłonią sięgasz za zewnętrzną krawędź prawej łydki lub jeśli sięgasz za prawą kostkę. Mhm. I powoli wróć do centrum. Przenieś ciężar ciała do przodu, do pozycji deski. Chwila tutaj na wyprostowanie pleców. Po tych skrętach weź długi wdech i długi wydech. Mocne plecy. Wdech i wydech. Ugnij nogi w kolanach i cofnij biodra do tyłu. Chwilę odpoczywając, łapiąc oddech w pozycji dziecka. Kolana są teraz szeroko, stopy są razem, kolana szeroko i wyciągasz się pomiędzy. Ręce mogą być wyciągnięte przed ciebie. Jeśli wolisz też taką wersję, możesz ręce położyć z tyłu. Zdecydowanie bardziej powoli się wyciągnąć, wydłużyć. I kiedy oddech złapiesz, możesz ten moment przedłużyć, jeśli chcesz. A jeśli już złapałaś siłę, to wracamy do psa z głową w dół, czyli podwinij palce stóp, unieś biodra, kolana w górę i jesteśmy w psie z głową w dół. Prawą nogę podnieś w górę, ugnij nogę w kolanie, otwierając, rozciągając biodro, czyli prawą stopę kierujesz do lewego pośladka. A tułów cały czas skręcasz w stronę maty, nie pozwalasz, żeby tu się rotował, tylko kolano ciągnie biodro w górę. I potem trzy razy krążenia na zewnątrz. Prawym biodrem. Bardzo przyjemne, mobilizujące, rozciągające.
I zatrzymaj na chwilę jeszcze w górze. Doprostuj prawą nogę cały czas takim otwartym biodrem. Ugnij. Doprostuj, ugnij. I doprostuj i ugnij. A potem przyciągnij kolano do brzucha, blisko, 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 blisko. I prawą stopę wyciągasz po lewej stronie pod lewym ramieniem. Obracasz się teraz, rotujesz na lewej stopie i podnosisz lewą dłoń. Czyli jesteśmy taka rozgwiazda. Prawa dłoń zostaje, lewa stopa jak krótki bok maty, tak jest zrotowana i prawa noga prosta, wyciągnięta. I weź długi wdech. Czujesz teraz mocno pracujący prawy bok. I długi wydech. Powoli opuść biodra nisko. Tu, gdzie jesteś, zostajesz. Ja też się nie obracam. Lewa ręka teraz zjeżdża po lewej nodze, a prawa wyciąga długi prawy bok ciała. Weź długi wdech. I z wydechem wróć do centrum. Jeśli masz miejsce, możesz sobie tą nogę prawą wyciągnąć. Prawa ręka zjeżdża po prawej nodze. Lewa ręka długi wdech, długi bok. Z wydechem kierujesz ją w stronę prawej nogi. Mhm. I wróć do centrum. Raz jeszcze lewa ręka. Po lewej nodze zjeżdża. Prawa ręka wyciąga cię. I wróć do centrum. Prawa dłoń na matę. Z wdechem podnieś biodra w górę, zostając na stopach i na prawej dłoni. Z wydechem biodra nisko, lewa ręka zjeżdża i raz jeszcze wyciągnij się wdech. I wydech, biodra w górę. Wdech. Z wydechem opuść, lewa ręka zjeżdża. Prawa wyciąga cię. I do centrum. Jeszcze dwa razy. Wdech do góry. Podnieś biodra, mocne pośladki. Z wydechem lewa ręka zjeżdża. Wyciągnij prawy bok ciała. Do centrum. Prawa dłoń na matę. Lewa ręka do góry, wdech. Z wydechem do boku. Ostatni raz wdech do góry. I zostajemy teraz na trzy oddechy, taka rozgwiazda. Mocna prawa ręka, lewa ręka jest do góry, czyli ramiona w jednej linii. I zostań na trzy, dwa i jeden. Małe wyzwanie. Prawa noga zostaje w jednej linii, a lewą stopę tylko doklejasz do prawej, do bocznej deski. Złapmy oddech tutaj. Mhm. A potem lewa stopa, lewa, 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 lewa wędruje i jest obok prawej dłoni. Podnosisz się do góry przez tą boczną deskę do wojownika trzeciego.
Złap oddech, mocna, silna noga lewa, ta na której stoimy. Prawa dłoń na prawy kolec biodrowy i obkręcamy się do półksiężyca. W tym momencie prawa noga, stopa flex, prawa ręka do góry. I zostań na trzy. Długi wdech. Dwa. I jeden. Prawa dłoń wraca na matę. Prawa stopa idzie znów tam, skąd wróciła, czyli za lewą. Stajesz na zewnętrznej krawędzi obu stóp, prawa dłoń zostaje i lewa ręka idzie do góry. Czujesz mocne rozciąganie w lewym pośladku i boczna taśma prawej nogi. Zostajemy na trzy. Długi wdech. Dwa. I jeden. Wracamy do wojownika trzeciego. A potem prawa dłoń na prawy kolec biodrowy. Otwieramy się do półksiężyca. Prawa noga jest prosta, stopa flex. Jeśli nie sięgasz dłonią maty, możesz położyć tutaj dłoń na bloczku, na jakimś podwyższeniu. A może prawa ręka idzie w górę. Długi wdech. Mocny prawy pośladek i długi wydech. I delikatnie uginasz teraz lewą nogę, tak żeby prawa wylądowała z tyłu w wojowniku drugim. Lewa noga mocno ugięta, weź długi wdech i długi wydech. Doprostuj lewą nogę. Spójrz na swoją prawą stopę i obróć się w stronę prawego zewnętrznego rogu maty, czyli idziemy do skandasany, takim półprzysiad pająka. Lewa stopa flex, kolano patrzy do sufitu. Możesz trzymać dłoń na wysokości serca, a możesz położyć prawą dłoń na podłogę, na matę, lewą ręką otworzyć się do góry. I pewnie poczujesz to mocno, rozciągające się przywodziciele, biodra, klatka otwarta. A potem połóż dłoń na matę i nisko, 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 nisko przechodzimy do przodu, do jaszczurki na lewej stronie. Połóż dłonie na macie, odepchnij się od nich i lewą nogę cofnij do tyłu, do psa z głową w dół. Zakończmy to winiasą. Ciężar ciała przenieś do przodu, do pozycji deski, ugnij łokcie chaturanga. Z wdechem wyciągnij się, pies głową w górę. Z wydechem cofnij biodra do tyłu, pies głową w dół.
Trzy głębokie oddechy. Długie plecy, a głowa luźno. Zostajesz na prawej nodze, lewa noga idzie w górę. Ugnij ją w, w kolanie i trzy razy krążenie na zewnątrz. Mhm. Zatrzymaj stopę przy prawym pośladku i wyprostuj nogę, ugnij. Jeszcze bardziej intensywne doznanie dla bioder. Wyprostuj, ugnij, wyprostuj, ugnij. Zostaw ugiętą i przyciągnij kolano do brzucha blisko, blisko, blisko. I lewa noga idzie pod prawą, pod prawą ręką. Obracasz się na prawej stopie. Ona jest zrotowana tak jak krótszy bok maty. Lewa dłoń zostaje, a prawa ręka idzie w górę. Mhm, rozgwiazda, weź długi wdech. Podnieś biodra w górę. I z wydechem luz. Nisko opadamy. Tam, gdzie jesteś, zostajesz. Możesz otworzyć nogi trochę szerzej. Możesz odciągnąć pośladki do tyłu. I prawa ręka zjeżdża po prawej nodze. Lewa ręka w górę, wdech. A z wydechem długi lewy bok ciała. Wróć do centrum. Lewa ręka zjeżdża po lewej nodze. Prawa ręka w górę i do boku. I raz jeszcze. Przez centrum prawa ręka po prawej nodze, lewa ręka w górę, wdech. Wydech do boku. I potem lewa ręka po prawej. Mhm. Wróć do centrum. Połóż lewą dłoń na macie. Wracamy tam, skąd przyszliśmy. Jeśli lewa noga jest teraz bardziej otwarta, wróć tak, żeby mniej więcej leżała w centrum. I podnosisz biodra w górę, doklejając prawą stopę do maty. Weź długi wdech. Z wydechem opuść biodra i tylko zjeżdżamy po prawej nodze. Do boku. Lewa dłoń na matę, podnieś biodra w górę, wdech. Z wydechem do dołu. I slajd. I raz jeszcze wdech. I zostajemy na trzy oddech. Możesz spojrzeć w górę za prawą dłonią. Na trzy. Długi wdech. Dwa. I jeden. Pamiętasz, co było dalej? Prawa stopa idzie na lewą do bocznej deski. Wędruje krok po kroku, krok po kroku, albo jeden duży. Hmm? Po to, żeby prawą stopę postawić teraz na początku maty. Dłonie przed sobą i do wojownika trzeciego.
Złap balans na prawej nodze. Potem prawą dłoń połóż na macie, lewa dłoń idzie na lewy kolec biodrowy. W momencie, kiedy, w momencie, kiedy lewa stopa jest flex, otwierasz biodro na zewnątrz. Weź długi wdech i długi wydech. Wracamy przez wojownika trzeciego. Lewą dłoń połóż na macie. Lewa stopa idzie teraz obok prawej, na zewnętrznej krawędzi obie stopy. I lewa stopa tam daleko, gdzieś do boku ją wyciągasz. Prawa noga jest delikatnie ugięta i możesz położyć dłoń na udzie, a ja wolę podnieść ją do góry. I bardzo mocno znów poczujesz to w prawym pośladku i boczna taśma lewej nogi. Jeszcze chwilę wdech. I z wydechem do centrum. Prawa dłoń na matę. Wróćmy do wojownika trzeciego, a potem do półksiężyca. Lewa dłoń na lewy kolec biodrowy. Kiedy rotujesz biodro tak jak dłuższy bok maty, czyli w tą stronę otwieramy. Lewa stopa z tyłu, flex. Lewa ręka w górę. Może być w górę, może być cały czas na kolcu biodrowym. Czyli albo tu, albo jeśli wolisz, możesz otworzyć. Klatka otwarta. A potem do wojownika drugiego, czyli uginasz prawą nogę w kolanie i lewa noga ląduje z tyłu. Jeśli chcesz, wyrównaj dystans albo wydłuż, albo skróć, tak żeby móc ugiąć mocno prawą nogę, kolano było nad centrum stopy. Lewa stopa, zewnętrzna krawędź doklejona jest do maty, ręce wyciągnij wzdłuż ciała. Weź długi wdech i długi wydech. Doprostuj prawą nogę. Spójrz na swoją lewą stopę, obróć ją trochę na zewnątrz i albo pomagając sobie dłonią, albo po prostu przejdź nisko do skandasany. Mhm. Prawa noga jest prosta, znów kolano patrzy do góry. Dłonie możesz trzymać na wysokości serca, tak samo jak wcześniej nie będę się obracać, bo zgubię stronę. Dłonie na wysokości serca, albo możesz prawą ręką otworzyć się do góry. Jeśli to jest zupełnie niemożliwe, możesz też usiąść i po prostu w ten sposób otworzyć się dłonią. Albo możesz być na palcach lewej stopy. Też jest taka możliwość. Tak, żeby rozciągnąć biodra, przywodziciele.
Powoli luz. I wędrujemy do przodu, do jaszczurki. Prawa noga ugięta. Złap oddech tutaj, a potem prawa noga idzie do lewej, do psa z głową w dół. Czyli dłońmi odepchnij się od maty, biodra ciągną cię do góry i jesteśmy w psie z głową w dół. Weź długi wdech. Z wydechem do przodu deska i czaturanga. Z wydechem otwórz klatkę, mostek. I z wydechem pies głową w dół. Weź długi wdech. I długi wydech wzdłuż plec, boki ciała. Na pewno słyszysz mój oddech. A potem ugnij nogi w kolanach. Skrzyżuj nogi. I wyciągnij nogi po bokach. Mogę się, mogę zrobić w ten sposób. Wyciągnij nogi po bokach, otwierając nogi szeroko. Odciągnij pośladki do tyłu. Jeśli masz bloczek, poduszkę, możesz położyć ją też przed sobą. Zejdziemy do skłonu do przodu. Mm, ja zejdę w ten sposób, ponieważ nie mam niczego, nie przygotowałam. Ale jeśli wolisz położyć sobie tutaj na przykład właśnie bloczek czy coś innego, możesz oprzeć się na tym. Możesz położyć też łokcie, tak jak ja teraz, przed ramiona, oprzeć głowę o dłonie. I to jest nasza finalna pozycja w tej praktyce przed siavasaną. Możesz również wyciągnąć ręce do przodu, opierając się na dłoniach. Możemy się rozpłaszczyć, jak płaszczka, na macie. Zostaniemy tutaj kilka głębokich oddechów, dlatego chciałabym, żebyś ułożył się, ułożyła się wygodnie. Nie będziemy się maksymalnie wyciągać, nie chodzi tutaj teraz o pięć oddechów na maksymalnym rozciągnięciu. Schodzimy do przodu delikatnie, tutaj gdzie czujesz opór, zostajesz, tak żeby ciało mogło się rozluźnić i żeby poczuć się komfortowo. I może poczujesz za kilka oddechów, że możesz zejść niżej.
Pamiętaj o spokojnym oddechu. A potem powoli wracasz do centrum, podnosisz tułów. Możesz położyć dłonie pod kolanami, przeciągnąć się do siebie i przytulić przez chwilę, zamykając jak kuleczka. A potem połóż się na plecach. Chwila w siadasanie. Wyciągnij nogi. Wyciągnij ręce, mogą być wzdłuż ciała, a mogą być za głową, jak wolisz. I chwila na głęboki oddech, weź wdech i wydech ustami. Rozluźnij dłonie i stopy. I w myślach podziękuj sobie za praktykę, za wysiłek. Jeśli chcesz zostać dłużej w siadasanie, oczywiście możesz. A ja będę kończyć i przejdę do siadu. Połącz dłonie na wysokości serca. Namaste. Dziękuję Ci za wspólną praktykę. Mam nadzieję, że czujesz się dobrze, lepiej. I do zobaczenia następnym razem.